Na rakietę. Jakby to było bycie. Dzwoni do mnie telefon, jakby było bycie.
Ta planeta jest śmieszna, nie moja wina, mi piękna.
Pobycie, pobycie. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna. Tam nie ma ludzi, tylko same ufoludy. Fioletowe światło, nie moje marudy. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna. Ty, formuły, ufoludki, nudy. Ty pierwszy raz mi uświadomiłaś, że jesteś tą jedyną, co mi przypomina twoja mina. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna, to nie moja wina, to nie moja wina. Czemu lata wszystko jak łopata? Tutaj to nie moja wina, kopię groby i to nie moja wina. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna. Trzecia zrywka to nie moja wina, raz się przeklina, mieszanka wszystkich muzyk, to nie moja wina. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna, Klen sprayuje, Klen sprayuje. Biorę minigun, robię pał, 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 ta piosenka, mieszanka i wszystkich innych. Moja miła. I ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna, odwróć. Idę do sklepu, kupuję za coś za 2 miliony. Ta planeta jest śmieszna, ta planeta jest śmieszna. Ufoludki się dziwią, czemu wychodzę z torbą. No bo tu się zarabia tak jak w banku raz dwa.